Wyzwania obecnego czasu wymuszają na nas lepszą modlitwę. Tak, modlitwa to potęga. Trzeba to docenić. Mamy na to tak wiele przykładów wielkich ludzi, zarówno świeckich, jak i duchownych. Czasami widzimy wielkie dzieło, ale nie widzimy kryjącej się za nim modlitwy. Nie chodzi mi o zmawianie pacierzy, ale o zgłębienie modlitwy. Jaką pracę wewnętrzną wykonuje modlący się wobec Boga. Jak możemy się takiej modlitwy nauczyć? Weźmy przykład wielkiej Wiktorii Wiedeńskiej z dwunastego września tysiąc sześćset osiemdziesiątego trzeciego roku. Król Jan trzeci Sobieski na czele wojska polskiego wyruszył pod Wiedeń i dowodził połączonymi siłami chrześcijańskimi przeciwko przeszło dwukrotnie liczniejszej armii tureckiej. Posłuchajmy fragmentu opisu zwycięstwa autorstwa Hanny Widackiej. Wiktoria Wiedeńska należy do wyjątkowych w historii Polski i Europy, ponieważ stała się pierwszym i największym zwycięstwem nad potęgą otomańską. Nigdy dotąd nie zdarzyło się, aby olbrzymia armia sułtana została doszczętnie rozgromiona i uciekła w panice, pozostawiając zwycięzcom cały obóz i liczny sprzęt. Punktem kulminacyjnym, a zarazem przełomowym w toczącej się od rana bitwie dowodzonej z Kahlenbergu przez Jana trzeciego Sobieskiego był zmasowany atak polskiej husarii przeprowadzony około godziny osiemnastej. W ciągu kilkunastu minut na stojących w dolinie Turków runęło ze wzgórza blisko dwadzieścia tysięcy jeźdźców, w tym dwa i pół tysiąca husarzy. Ciężka jazda stopniowo nabierała rozpędu. Potem poszła w cwał i jak huragan pędziła do boju. Za nią podążały chorągwie pancerne, lekka jazda oraz wojska sprzymierzone, Austriacy i Niemcy. Takiej szarży, dowodzonej osobiście przez Sobieskiego, dotąd nie widziano. Jej impet był tak gwałtowny, że janczarzy i artylerzyści tureccy zdołali oddać jedynie jedną salwę. Miażdżące uderzenie husarii spowodowało, że szeregi wroga prysnęły niczym bańka mydlana. Co nie dziwi, skoro tylko dwudziestu husarzy w ataku miało nieskruszone kopie.
A w jaki sposób nasz król i jego wojsko przygotowywali się do tak spektakularnego zwycięstwa? Zacytuję fragment kazania biskupa polowego Wojska Polskiego Tadeusza Płoskiego, wygłoszone w trzysta dwudziestą piątą rocznicę odsieczy wiedeńskiej. Jan trzeci Sobieski na prośbę papieża Innocentego jedenastego wyruszył z dwudziestotrzytysięczną armią z Wilanowa w kierunku Wiednia. Po drodze modlił się w Puszczy Mariańskiej, w Nowym Mieście, w Studziannie. W drodze do Wiednia król zatrzymał się na Jasnej Górze, gdzie uczestniczył w mszach świętych i odbył spowiedź. Modlił się przed cudownym obrazem i otrzymał z rąk prowincjała Paulinów miecz bohaterskiego hetmana Stanisława Żółkiewskiego z napisem „Jestem niewolnikiem Maryi”. O powodzenie wyprawy modlił się także w krakowskim kościele ojców karmelitów przed obrazem Matki Bożej oraz przed cudownym obrazem w Piekarach Śląskich. Codziennie król uczestniczył we mszy świętej, przyjmował komunię świętą, wzywał pomocy Matki Bożej w godzinkach: przybądź nam, miłościwa Pani, ku pomocy, a wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół mocy. dwunastego września, tuż przed bitwą, król Sobieski służył do mszy świętej. Król i dowódcy przyjęli komunię świętą i błogosławieństwo na życie i na śmierć. Król przemówił do podkomendnych. Ten sam nieprzyjaciel, którego rozgromiliśmy pod Chocimiem, stoi naprzeciw nas. Walczymy za naszą ojczyznę i za chrześcijaństwo. Walczymy nie dla cesarza, lecz dla Boga. A po zwycięstwie nasz król wkroczył triumfalnie do Wiednia i pierwsze kroki skierował do katedry świętego Stefana, później do Augustianów, gdzie w kaplicy Matki Bożej Loretańskiej złożył wieniec ofiarowany mu przez lud Wiednia. Po mszy świętej odśpiewał król z wojskiem Te Deum Laudamus. W innych źródłach czytałem także, że wojsko zmierzające do Wiednia na postojach modliło się i uczestniczyło we mszach świętych, w drogach krzyżowych i śpiewano też pieśni religijne.
Ta pobożność nie była spowodowana lękiem, lecz była szczerą więzią z Bogiem. Albowiem już po triumfie, w nocy, król Polski, pełen radości, napisał dwa listy. Pierwszy z nich do papieża Innocentego jedenastego. Swoje zwycięstwo opisuje słowami Venimus, vidimus, Deus vincit. Przybyliśmy, zobaczyliśmy, Bóg zwyciężył. Zwrot ten jest parafrazą Juliusza Cezara, który w czterdziestym siódmym roku przed naszą erą zawiadomił Senat o swoim zwycięstwie nad królem Pontu słowami Veni, vidi, vici. Przybyłem, zobaczyłem, zwyciężyłem. Słyszymy tutaj jednak, że jest zasadnicza różnica. Sobieski, w przeciwieństwie do Cezara, nie przypisuje sobie zwycięstwa, lecz Bogu. Mówi Deus vincit, Bóg zwyciężył. A drugi list napisał do swojej żony Marysieńki. Zaczynał się on słowami: Bóg i Pan nasz, na wieki błogosławiony, dał zwycięstwo i sławę narodowi naszemu, o jakiej wieki przeszłe nigdy nie słyszały. Moi kochani, to nie była płytka pobożność. Na zbliżających się rekolekcjach wnikniemy głębiej, w jaki sposób się modlić, aby z Bogiem zwyciężać w naszym życiu tak, jak to widać u króla Jana trzeciego Sobieskiego i wielu innych chrześcijan. trzeciego i czwartego grudnia u Matki Bożej w Licheniu. Więcej informacji i możliwość zapisu na stronie wierzacyliderzy kropka p l. Zapraszam. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.